Jedną z najczęstszych wiadomości, jakie dostaję od Was na TikToku, jest: hej, świetny content. Szkoda, że nie widziałem Cię wcześniej. Szkoda, że nie widziałem Cię wcześniej, bo wtedy być może udałoby mi się nie popełnić tych błędów albo uratować relację, na której mi zależało. Dlatego jeśli widzisz mnie po raz pierwszy albo nie znasz mnie jeszcze dobrze, zostań ze mną do końca tego filmu. Chcę Ci opowiedzieć o pewnej ważnej rzeczy, o ważnych symptomach, które powinny zaniepokoić Cię, jeśli w Twojej relacji się pojawiają. Ja nazywam się Marta Chrostowska, jestem psychoterapeutką i na tym kanale opowiadam o tym, jak być w dobrych relacjach ze sobą i z innymi ludźmi. Zjawisko, o którym chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, to tak zwany quiet quitting, czyli ciche wycofywanie się z relacji. Ten cichy rozpad najczęściej rozpoczyna się od tego, że kłócicie się i walczycie, ale w pewnym momencie jedna z osób daje za wygraną. Stwierdza, że nie warto już dłużej się kłócić, a druga bierze to za dobrą monetę. Myśli, że wreszcie się ułożyliście. Niestety, nic bardziej mylnego. Okazuje się, że druga osoba właśnie zaczęła wycofywać się z relacji, nic ci o tym nie mówiąc. Pierwszym symptomem, który może świadczyć o tym, że twoją relację trawi właśnie to ciche wycofywanie, jest to, że przestaliście kłócić się o problem, który wcześniej pojawiał się bardzo często, a nie został wcale rozwiązany. Ta rezygnacja może rozciągać się również na zobojętnienie, po prostu w bardzo wielu różnych sprawach. Drugim symptomem, który powinien Cię zaniepokoić, jest to, że Twój partner czy partnerka stali się nagle bardziej nieobecni, zarówno fizycznie, i oznacza to spędzanie więcej na przykład czasu poza domem, jak i mentalnie, czyli niby są w Twojej obecności, ale tak naprawdę są zajęci w, swoją, w swojej głowie czymś innym. Symptom numer trzy to brak inicjowania bliskości, zarówno emocjonalnej, jak i fizycznej. Bliskość emocjonalna najczęściej inicjowana jest w ten sposób, że jedna osoba zwierza się z ważnych spraw, opowiada o tym, co jest dla niej ważne, co przeżywa, co się w jej życiu dzieje. Jeżeli wasze rozmowy na tym etapie sprowadzają się wyłącznie do wymiany takich technicznych informacji na temat funkcjonowania waszego domu, waszej rodziny, to jest bardzo ważny kolejny sygnał alarmowy. Również tworzenie dystansu fizycznego, brak intymności, zbliżeń, brak czułego dotyku powinien dać Ci do myślenia. Czwarty symptom to zanik zaangażowania, czyli wkładanego wysiłku w relację, który do tej pory dana osoba wkładała. Tu warto zauważyć, czy druga osoba dalej tak samo stara się w relacji, czy inwestuje w nią swój wysiłek, swoją energię emocjonalną, fizyczną i finansową.
Osoby powoli wycofujące się ze związku dążą do tego, aby inwestować w niego absolutne minimum. Pozwala im to ochronić swoje zasoby i uchronić się przed cierpieniem. Jeśli te sygnały nie zostaną szybko zauważone i nie zostanie wdrożona natychmiastowa reakcja, taki związek prawdopodobnie się rozpadnie. Osoba, która przestała się starać, prawdopodobnie jest już na tym etapie w okresie żałoby po tym związku. Opłakuje to, że on się rozpadł i czuje się zrezygnowana i stara się odizolować emocjonalnie od tego, co się dzieje. Kiedy zbierze w sobie wystarczająco sił, prawdopodobnie poinformuje cię o odejściu, a ty możesz być całkowicie tym zaskoczony. Dajcie znać, czy zauważyliście tego typu symptomy przed rozpadem waszej relacji. I co dzisiaj zrobilibyście inaczej.